Nie jeszcze!
Jestem Paweł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Paweł, nie jeszcze, zaczekaj chwilę!
Dzień dobry.
Tak!
Nie, bo przecież my się nie włączyliśmy niczego. Nie oszukuj.
No jak nie?
No nie pewnie, że nie.
No jak nie? Nie włączyliście?
No nie, teraz dopiero się witaj. Jeszcze raz.
Dobra, dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Weź
Siema!
No.
Paweł, jak mogłeś w ogóle tak zrobić?
Jak bezczelnie w ogóle to zrobił moim
No, słuchajcie.
My, my też ci, my, my też ci tak zrobimy, zobacz.
zdaniem. Zobaczysz. Dostajesz...
Proszę bardzo, patrz, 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 policję dzwońcie!
Dostajesz...
Policję wjechał we mnie!
Dostajesz bana w takim razie, zobaczysz.
<laughs> Wjechałem.
<laughs>
No, co robisz?
Tutaj Pa- Paweł, jedziesz do więzienia.
Ja ci dam, dobra, słuchajcie, jest misja, jest misja, jest zadanie, musimy zrobić ziomek, który potrzebuje pomocy, chodź.
O, <laughs> wywrócił go.
Co ty robisz?
Nie wstawaj, nie wstawaj, nie wstawaj.
<laughs>
Nie pójdziesz nigdzie.
Cichaj tam.
<laughs>
A, czekaj, to jest tutaj.
Jest Geralt z Rivii.
Tu trzeba, tu trzeba wejść.
To idziemy.
Geralt z Rivii potrzebuje naszej przemocy.
A nie tutaj?
Tutaj.
Chodź, idziemy mu pomóc. Nie, to nie tutaj.
<laughs>
<laughs> On tutaj mieszkał, jak pamiętam.
<laughs> Pomyliłem. Pomyliłem. Dobra, tutaj zaraz od... Czekaj, też nie tutaj.
<laughs> Tutaj, a może tutaj?
<laughs> Gdzie te drzwi są? No ja się pytam. Dobra, już wchodzę.
Tu jest wejście? Jest wejście.
Tak, tu jest wejście. Dobra, wchodzę.
My też wchodzimy, czy nie? Chyba nie, nie?
To znaczy Paweł musi nas dopiero do tej akcji
Tak, zaraz was
A, musi,
dodać.
zaproszę.
tak, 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 musi zaprosić nas.
Zaraz was zaproszę, słuchajcie.
Skie, czemu ty trzymasz bombę?
E, bo <laughs> obkleiłem cały Pawła, Pawła samochód, wiesz, w bombach.
O nie.
No ale ja robimy misję.
Także...
Jak mam, jak chcesz mi tutaj robić? Ty chcesz mnie skrzywdzić.
<laughs> Po prostu twoje auto jest zbyt wytrzymałe, więc sprawdzimy, ile bomb wytrzyma.
No. No. Dobra, ogólnie musimy zrobić e, szybkie cięcie.
<laughs> Już?
Tak.
Czemu?
<laughs>
Szybki jesteś.
Czemu cięcie?
Nie, nie, nie odpalę się tak łatwo.
No to cięcie. Bo ta misja jest na trzech, ale chudych, ewentualnie... Nie, cztery, trze, trzech grubych albo czterech chudych. Tak to działa.
Mhm. A no dobra, okej.
Tak można sobie tłumaczyć.
Dobra, ja się odpalam.
Tak to... Ja już też odpaliłem.
Dobra, moi drodzy, finish, jazda figurowa. Lecimy z tym.
Finish jazda figurowa.
Eee, co tu mamy?
Nie zdążyłem kupić amunicji.
Kryzys otwiera nowe możliwości, ziomek.
Kurde.
No spoko, będzie dobrze.
E, Każdy kryzys otwiera nowe możliwości, ziomek, trzeba się tego wstrzelić. No nie zdążyłem przeczytać! No.
Też nie zdążyłem już. Nawet nie próbowałem później.
Jak nie zdążyliście przeczytać, pamiętajcie, żeby spauzować. Po prostu to jest długi tekst. Eee, zwykle czasami...
Także stop klatka i jedziemy dalej.
Tak jest, dobra, okej.
Jest moje auto?
Dobra, lecimy, lecimy.
Tak, czemu tak moje, ta, czemu tak daleko moje auto jest?
Udaj się do małego Seulu.
Gdzie jest mały Seul?
Czego?
O! Wsteczny mi się wrzucił, sorry.
Kurde, Paweł. <laughs>
Pomyliłem biegi.
Dawaj, jedziemy!
Widać, że, widać, że nie ma prawa jazdy, no.
Patrz, patrz. No nie mam prawa jazdy, no taka prawda.
A wy macie szybkie auta, kurde.
Nie no, Paweł ma tego.
No mogę wsiąść do naszego, jednego, jednego z naszych.
Ale ja mam fajne auto, a wy macie fajne. Nie fajne.
Boże, ty masz taki... Napiszcie mu coś, nie wiem czy widzieliście, moi drodzy, ale on ma po prostu taki złom jakiś.
Ale moje auto jest fajne, ja nie kocham to moje auto.
Zardzewiałe, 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 powolne.
Czeburka chyba ma.
Szybciej jedziesz na wstecznym niż na, na tym, na szóstce.
Moje auto nie jest powolne, ziomek, ty się chyba nie znasz.
Czeburka chyba ma, nie?
Tak, czuburek to jest właśnie, no.
Burek chyba.
Burek, to jest burek bez kości.
Bez, bez cze.
Bez kości.
Bez cze. Dobra, poczek poczekajmy tutaj na Skie, bo tu będzie zaraz jakaś coś tu się czekaj. Udaj się, dobra.
Odszukaj furgonetkę.
Odszukaj furgonetkę.
No to odszukujemy furgonetkę.
Odszykowujemy furgonetkę.
No. Jezu, współpracy.
A tu nie ma wjazdu?
Weź ty z nim współpracuj. No, Paweł, kurde, no.
Przepraszam. No co, no fajne, fajne auto masz.
O Jezu. Bentleya chyba miał, nie?
Nie, tu można zjechać w dół, patrz, patrz, tu można wjechać.
Nie, to jest, to jest Rolls Royce.
To jest Rolls, aha, okej.
Gdzie jest ta furgonetkę?
Yy, no na, na tamtym parkingu pewnie będzie.
Coś czuję, że będzie tutaj.
Na, na takim parkingu, kurde. O.
Okay.
Chyba, nie, tutaj nie ma.
Tu nic nie ma.
Odszukaj furgonetkę.
Patrz. No jak jeździsz, typie?
Ty nie potrafisz w ogóle jeździć totalnie.
No jak, przestańcie jeździć w ten sposób. Będzie, wyk, nie wyklepiesz mi tego auta później.
Tutaj się... No ej! <laughs>
Ej, weźcie, szukajcie tej furgonetki, a nie kurde,
Dobra, dobra.
Ej, tu są po
no.
O, znalazłem!
lewej, tu po lewej, po lewej, po lewej, po lewej, po lewej!
Znalazłem!
Walą do nas!
Uwaga! Poczekaj, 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 poczekaj.
To niech walą do was.
Dobra. Dobra.
Ja już ich sprzątam po kolei.
Gdzie oni byli, kurde?
Tutaj są ukryci.
Gangusy są, trzeba ich pozbyć się.
To zróbcie wszystko za mnie.
Gangusy. Boże. Dobrze. Rozwalamy.
Oj. <laughs> Chyba...
pięćdziesiąt expa za jednego dostaje się dużo.
Chyba trafiłem Bertberta w głowę, tak mi się wydaje, wiecie?
Ech. Dobra, ładnie.
Nie, nie odczułem. Nie odczułem.
Rozwaliłeś go?
Dobrze.
Ja nie prowadzę.
Go fur... Dobra, biorę furgonetkę. Co tu jest w ogóle?
Nie wiem.
<laughs>
Poczekaj. Ty, nie da się wejść.
No Paweł się.
Ej, czekaj.
No dobra, no to.
No co nie?
To bierz swoje auto, bierz, bierz swoje auto.
Poczekaj, z tyłu mogę!
Bierz, bierz... Z tyłu możesz?
Nie, dobra, żartowałem.
To bierz swoje auto. Ty masz
I
Okej, dobra, biorę swoje
najszyb,
przyda nam się.
auto.
najszybsze masz.
Przyda nam się drugie auto ten.
No dobra, będę wam pomagał. Dobra, do Uniwersytetu Los Santos.
Czemu tu mi się obraz rozjeżdża w ogóle?
Dobrze. Ja was przyspieszę trochę.
Nie!
Nie, nie, nie!
No, niszczysz nam furgonetkę, Paweł.
O, faktycznie! Przepraszam.
<laughs> Niszczy.
Boże.
<laughs> Teraz patrzę, że tutaj jest
Ja nie wiem, co za gościu w ogóle.
Ten tu w ogóle rozwala towar w środku.
<laughs> życie, życie furgonetki jest, a ja tutaj łubu dubu.
My tu chcemy zarabiać, to nam kurde rozwala wszystko znowu. Ale furgon fajny, podoba mi się.
Jechać szybciej!
To jest tych. To jest Lostu.
Halo!
No
To przecież to jest furgon...
Co to się dzieje?
kurde.
Ej, policja chyba nas goni.
Poczekajcie, poczekajcie, patrzcie, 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 patrzcie!
Nie, to...
No, musiałeś go trafić!
Tak!
Paweł.
Nie, a Bertbert!
To, to był motocyklista na skuterze.
Jak on... Jak ty jeździsz, Bertbert?
Skuterzystów najlepiej się rozjeżdża.
Skuterzystów. Co?
No tak, tak się nazywa facet, który jedzie na skuterze, skuterzysta.
Skuterzysta?
Tak.
<laughs>
Sk- skuterowy.
Tak, a wiesz, jak się nazywa kierowca auto...
Ja go, naz ja go nazywam inaczej, ale nie wolno mi mówić tego na dzisiaj.
Ale kier... Kierow... kierowca autobusu, wiesz, jak się nazywa?
Jak?
Autobusista.
<laughs> A tramwaju?
Logiczne.
Autobusiarz.
A tramwaju?
Tramwajarz.
Tramwaista.
Tramwaista, okej. A samolotu?
No.
Co tamten gościu robi?
Co się dzieje z tym autem? Halo!
Samolociarz.
Samolociarz?
Samolociarz. Ej, jak mnie N P C podciął.
Bertbert!
N P C mnie podciął.
Dawaj, jedź. Ej, bo tu jakiś ten, jadą gangusy.
Jak ktoś nas goni w ogóle cały czas.
No Paweł, ty się miałeś nimi zająć, no.
Dobra, zasnęli.
Ja muszę mu pomóc, muszę mu, bo on przecież nie radzi sobie sam.
Dobra, uniwersytet. A co w tym uniwersytecie mamy zrobić w ogóle?
Jakiś deal pewnie jest.
No tu y, uczyć się.
Odszukaj w okolicy figurki.
Odszukaj jakieś furgo...
Figurki? O, widzę jedną figurkę.
Figurki.
O, ja też widzę figurkę. A, bo to figurki, bo to, no bo to figurki, patrz, o, to jest figurka taka.
A ja nie widzę figurki. A ile sztuk figurek potrzebujemy?
Pyk. Okej.
E, tam są na dole wyświetlone.
Wyświetlone na dole są, dokładnie.
A faktycznie, dobra, to szukamy dalej. To ja tu, to ja tu pójdę.
Dobra, chodźcie, musimy roz, rozmnoż, rozmnożyć się, słuchajcie.
Mnóżmy się wszyscy.
O, widzę kolejną figurkę.
Musimy się rozmnożyć, dokładnie.
I tą figurkę trzeba rozstrzelać? Co się z nią robi?
Nie, zbierz ją.
Nie, złap, zebrać ją, zebrać ją po prostu i dostarczyć do furgonetki później.
Zbierz. Okej, okej. Dobrze, lecę. Lecę, pędzę, szukam.
Dokładnie. Musimy zabaweczki po prostu potagować.
Dajcie mi...
O, tutaj w środku jest jakaś.
Dajcie mi chociaż jedną.
A to, a to my jesteśmy zabawkowi, tak?
Jedną mi dajcie chociaż.
Zostały trzy. No tak, zabawki ten yy,
Dobra, zostały dwie.
Tu nic nie ma.
zorganizowaliśmy, sprzedajemy, kupujemy, wiesz.
No to Geralt tu widzę ma dla nas niezłą <laughs> robotę normalnie.
Okej. No, fajna zabawa.
Ja tu biegam, szukam żadnej kur... O, tu jest... Nie, nie ma. To jest kwiatek. To jest kwiatek
Dobra. Ej, no co wy robicie?
To są takie...
Ja już trzy znalazłem.
jakiś. A ja żadnej.
No ja też trzy znalazłem, Paweł.
Albo dwie.
Wy oszukujecie.
Sam oszukujesz.
Ja tutaj szukam, a wy nie szukacie widocznie.
<laughs>
<laughs> Jaka świnia.
Co, co on śpie?
<laughs> Jest tu figurka gdzieś?
Tutaj była? Tu była?
Halo, panie figurka?
Nie, nie było tutaj figurki.
Ja bym jeszcze wlazł na dach na wszelki wypadek.
Na dach? Myślisz?
Nie, myślę, że na dachu nie, nie, raczej nie będą robili aż tak takiej świni.
Nie. Jakbyś widział, Paweł, gdzie jedną zebrałem, to byś zmienił zdanie.
Mówisz?
No.
Ej, no tu nic nie ma.
Dobra, to zerknij na dach, ja tu zerknę tutaj.
Czekaj, czy ty to już byłeś, Paweł?
E...
Czekaj, w tym...
Ja na dole biegam sobie ogólnie, sprawdzam.
Ja tam po lewej już byłem, tam gdzie tam ktoś biega i tam już byłem.
Pewnie ja znając życie.
To jedną została.
Ale...
Może w śmie- śmietniku jest gdzieś?
No jedna została, dokładnie.
Nie, w śmietniku nie ma.
A, czekaj, jestem już poza, poza strefą.
W śmietniku żadnej nie ma, chciałem powiedzieć.
Tu jest jeszcze, ale nie, nie tam.
No, Skie zawsze przeszukuję śmietniki, to wiadomo.
Tam są pieniądze, pamiętajcie.
<laughs> W śmietniku są pieniądze.
Ej, tu jest! Ha!
Słyszeliście?
Losers!
Masz?
Mam.
Masz? Dobrze.
Ej, to ona była poza strefą.
Nie, nie.
Co ty gadasz, tak?
To była strefa jeszcze chyba.
Poza...
O, przerwa.
Parku Mirror mamy się, mamy się do, do ten dostać.
Udaj się do parku Mirror, dobrze.
Ej!
O nie, o nie.
Rozjechałeś mnie! I urwałeś drzwi.
<laughs> No wiesz ty co?
Dobra, teraz idziemy. Nie mam drzwi teraz.
Dobra.
Ale spokojnie, Skie, nie oberwałeś ani razu podczas drogi, więc jest dobrze, jest optymalnie.
Ach. Nie oberwałeś podczas drogi ani razu.
<laughs> Ale to się może zmienić zawsze.
A teraz, a teraz, teraz tak, teraz jedziecie i Bertbert ci strzeli liście w twarz.
<laughs> Wypadnę przez drzwi.
O. <laughs> Dokładnie.
<laughs> Tam, Bertbert, jedź, tam, tam, patrz właśnie.
Dajcie...
Dobra, moi drodzy, śmigamy.
O nie, mamy wrogów na zaznaczonych na mapie.
Pięknie.
A widzę właśnie, trzeba ich rozstrzelać.
O, faktycznie.
Gdzie jest Paweł, gdy potrzebny, no.
Tu jestem.
On zawsze znika w ogóle szybko.
Potrzebny Paveł za tobą jedzie.
Potrzebny Paveł.
Tak.
Chyba, chyba niepotrzebny Paveł.
Potrzebny Paweł.
Potrzebny Paveł właśnie.
Ej, ale ta furgonetka szybko...
Potrzebny Paveł, przepraszam.
No Paveł!
Potrzebny Paveł was wyprzedził.
Potrzebny Paveł, uciekaj zaraz.
Uciekaj.
O, dobrze, bardzo dobrze.
Dobra, śpią.
To było specjalnie tak zrobione. Patrz, poczekaj. Piu, piu, piu. Dobra, poczekaj. O, dobra.
Przeładowuję.
Dobrze, bardzo dobrze.
Dawaj. Zarobimy, zarobimy pieniążki.
Zatrzymać się, panowie i panie!
Czy znaczy, że się Paveł tylko zarobi pieniądze, a my dostaniemy jakieś ochłapy za, za życie.
Nie, nie, tu akurat w takich miejscach się dostaje porówno.
Dobra. Dobra, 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 dobra.
O, jednego rozwaliłem.
Ciśniemy, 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 ciśniemy.
Dawaj, Bertbert. Jeszcze kawałeczek.
Kurczę, nie ma sensu z nimi walczyć, bo oni są strasznie ten...
Wolni.
Tak.
To dobrze, cieszcie się.
Oni są wolni i powolni. Figurka to była jeszcze jedna. Koło śmietnika stała.
O, no nie, jak mnie pot-, potrącił gościu.
Czemu ty wysiadłeś z samochodu? Ja się
Znowu
No bo chciałem,
przestraszyłem i też wysiadłem.
mamy szukać?
chciałem wysiąść, a N P C y, uderzył w auto i, i dlatego tak się stało.
Dobra, ja szukam z tej strony tutaj, jakby gdyby co.
Bo jest figurka. Dobra.
E, bo już widzę jedną figurkę właśnie.
Ja parkuję przy tym. Tutaj na chodniku parkuję. Żeby nie było, że nam auto rozwalą przypadkiem.
Nie, to raczej...
Dobra, znalazłem jeszcze jedną figurkę.
Dobra, tu jest jedna figurka, widzę ją.
Czekaj.
Hmm, gdzie są
Mam jedną.
Mamy coś tutaj.
figurki? Ja wejdę sobie na dach, bo na dachu lubię być.
No ja właśnie też jestem na dachu. A dobra, to jestem na drugiej stronie dachu.
Przynajmniej...
<clears throat>
To ja na dach nie wchodzę, bo się połamie, znając życie. Zostanę na dole. Będę szukał tutaj.
Okej.
Aha, bo nam tutaj wrogów zrzucają jeszcze specjalnie.
O, faktycznie.
O nie.
Dobra.
A ile ich mamy?
Jacy wrogowie!
A.
O, tu znalazłem figurkę. Czekaj, muszę tylko jakoś tam wejść z powrotem.
Czekaj, bo...
Dobra, figureczka, figureczka.
O nie, tu jest jeszcze jeden.
Eee, jak się dostać? Czekaj.
Czemu on jeszcze żyje? Goddammit. Jeszcze policja mnie go... Nie, nie, nie goni policja.
Dobra. Dobra, mam figureczkę. O, tam jeszcze jest...
Ej, to brakuje jeszcze trzech.
Boże. Dobra, spokojnie.
Tu może gdzieś być figurka jeszcze.
Hmm. Na dachu nie ma chyba.
Znalazłem drugą.
Eee...
Eee, czekaj, teraz mam już widzę trzecią.
Ale na dachu czy, czy na dole?
Eee, wysoko są, są wysoko.
Wysoko. Spoko.
Raczej na dachu trzeba szukać. Przynajmniej po, po, po tej, po
Ja przeszukuję...
Tu jest u góry, dobra, tu jest u góry jeszcze jedna, widzę.
mojej stronie, nie?
Eee, tylko tam się wchodzi którędy.
Dobra, dawaj wbij się na to, co za typo.
Ale jak tu...
Przeszukuję dach i nic nie ma.
A tędy muszę wejść, dobra. Jaki parkour tu jest, kurde, zobaczcie.
No nie? Kurczę, normalnie co za... Co za akcję.
Mam figurkę.
Ej, tutaj coś mam unlucky, nie mogę nic znaleźć.
Jeszcze jednego, jeszcze jedną potrzebujemy, wiesz?
Dobra, czekaj, może tutaj gdzieś będzie.
Jaki tam parkour był fajny.
O, Okej, tu nic nie ma.
Podobało mi się. Strzelają do nas!
<laughs> Skie umiera.
No bo nawet nie widziałem, że oni strzelają w ogóle do mnie.
Dobra, czekaj, zejdę sobie z dachu.
O nie.
O, moja twarz!
Ej, ja w ogóle jestem pod mapą.
Jak to pod mapą?
Ej, wiesz, że życie, żyć nie ma już? Jak ktoś, jak ktoś zginie, to koniec.
Jestem pod mapą. Spadam pod mapę i pewnie umrę zaraz. A nie, pojawiłem się, dobra. Pojawiłem się jednak.
Także ostrożnie, Skie, bo jak już teraz zginiesz, to już się nie pojawisz.
Jestem pod mapą. Gdzie jest ta figurka jedna?
No właśnie patrzę tak na obrzeżach, ale nie widzę.
To ja teraz będę uważał, wiesz? Tam...
Nie zdziwiłbym się, jakbym ją przeoczył.
Tam pieniądze leżą. Tam są pieniądze. Idę po pieniądze. Bertbert, nie, Bertbert, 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 nie!
Dobra, słuchajcie, nie, to...
Ukradł mi pieniądze.
Nie, to trzeba się rozmnożyć, nie ma innego wyjścia.
Jak mogłeś, Bertbert? To były moje pieniążki. Zarobiłem je uczciwie.
Ale ja jestem biedny.
Ja uczciwie... Biedny jesteś! Jaki masz stan konta?
Aha.
Dużo.
No właśnie, a ja nie mam dużo, ja mam bardzo mało.
Duży. Cześć, Bertbert, tu byłem, tam nic nie ma.
Cześć Paveł.
Ej, nie, ale może, może ty coś znajdziesz w tamtym miejscu.
Nie, bo ja po prostu yy, nie znalazłem żadnej
Jaka jest szansa, żeby na środku
Tutaj nic nie ma.
figurki tutaj.
ulicy stała na przykład ten...
Chyba, chyba niewielka, wiesz?
Jedna stała.
Sprawdzaliście tak na, na środku ulicy coś?
Jedna stała na środku ulicy.
Tak? O.
Tak.
E, tak, była na środku, no była na środku, właśnie.
No come on. No.
Bertbert, ty masz dużo pieniążków.
O, wiecie gdzie jest? U fryzjera.
Gdzie jest? Poważnie? O, mamy, dobra.
Serio?
W środku.
U fryzjera była, w środku, no. Tak patrzę, o, otwarte tam jest.
Furgon. Kierowco, chodź, chodź kierowco.
Mhm, mhm. Dobra.
Drugie drzwi urwane.
Tu, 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 tu. <laughs>
Jak to? Co wy robicie? Czemu rwiecie drzwi?
Bertbert mi urwał drzwi znowu. Kolejne.
Nie, to, to ty byłeś Skie, bo ty przejąłeś,
Tak.
O, to ja też urwę drzwi.
kurde, po mnie stery, no.
Do mieszkania Geralda musimy teraz się udać.
Dobra, spoczko.
Geralt z Rivii.
Już tam cisnę, cisnę, cisnę. No!
No, co robisz?
Stary, czemu przejechałeś w prawo?
Przepraszam, nie zauważyłem, nie spojrzałem w lusterko, <laughs> wiesz.
Nie zauważyłem.
Ja go chciałem staranować po prostu.
Ten tutaj mnie zabił w ogóle.
Co za gałgan.
Tylko teraz nie wbij mnie w stację benzynową, bo się skończy źle to.
Co za... Co za koralik, no.
<laughs> Będzie powtórka.
O, czołówa!
Będzie połóweczka jeszcze.
Dobra, ale stary, normalnie jakie tutaj robię epickie rzeczy tym autem.
Place'y robisz jakieś, mówisz, dzikie. Bertbert! Jak jeździ! Jak ładnie wyjechał.
A, widzi.
Idealnie mu się udało. To mu się udało.
Dawaj. Czego po środku ulicy bie... No niemożliwe, żeby sam... żeby mnie normalnie człowiek... Co za człowiek?
Gdzie ty jesteś?
Człowieki.
O, jedzie.
Co za człowieki normalnie.
Je jedzie.
Biegają po ulicy i mnie zatrzymują w miejscu.
Jedzie kotełeł.
Rozpędzony samochód zatrzymał w miejscu, no.
Brawo! Bertbert, gdzie ty jedziesz w ogóle?
No tędy.
Ty patrz na mapę, tam była inna droga. To szukałeś.
Ojej, ojej. Ale tutaj bym musiał się przeciskać przez tą...
Dojechaliśmy?
Chyba tak.
Teraz będą pieniądze?
Ładnie. Elegancko.
<gasps> Pieniądze będą!
Słuchajcie, myślę, że zrobię...
Misja niezaliczona.
Ja coś czuję, że zrobimy jeszcze jedną misję.
Ile pieniędzy, kurde.
czterdzieści koła dostałem.
No, cztery, cztery, trzydzieści dziewięć tysięcy, ładnie.
Nice, to mi się podobało.
Dobra, to widzimy się za chwilę i robimy jeszcze...
Ja chcę kolejną misję.
Tak, jeszcze robimy jedną misję, widzimy się za chwilę.
Będą pieniążki. Jej!
Pieniądze, pieniądze.
Yy, tak, u mnie też poszło już.
Dobra, moi drodzy, teraz...
Dobra, y, chyba u mnie poszło, nie wiem, nie mam podglądu.
<laughs> Dobra, moi drodzy, ciśniemy kolejną misję. Oczywiście dla Geralta. Nie Geralda. Geralta.
Dlatego z Rivii, tego Sosnowca.
Tego z Rivii.
<laughs> Sosnowca.
Nie. Jak Sosnowca?
<laughs> No bo Geralt był z Rivii, a to jest Geralt z Sosnowca.
Nastają ciężkie czasy. No, znowu nie zdążyłem przeczytać, no hańba.
Za wolno czytasz.
No to co tak powoli, co tak powoli czytasz?
Bo trzeba
Halo?
Musisz na kurs, na kurs iść.
ze zrozumieniem, a nie blablabla.
No jak to? Czytam ze zrozumieniem, no proszę cię.
O, to jest moje autko z blisko. Moje autko kochane.
Udaj się do rzeźni. Udaj się do rzeźni.
Czekaj, dobra.
Do rzeźni?
Zawsze o tym marzyłem.
Co?
O Boże, znowu wsteczny wrzuciłem, no proszę cię, przepraszam.
Paweł!
Totalnie się pom...
Znowu wsteczny.
Normalnie mylą mi się biegi. Cały czas.
Weź ty w ogóle, nie wiem, idź skocz z trampoliny czy coś.
<laughs> Skocz, skocz z dywanu.
Na twarz.
Trampo...
Skocz z dywanu.
Skocz z
Z, z trampoliny chyba na bungee chciałeś powiedzieć.
Nie, z trampoliny na ten, na banie.
Co mu się stało?
Skie. Lewa strona skie.
Co tak poleciał? Nie lewa, Bertbert nie, Bertbert nie.
Jakiś, motocy... jakiś, moto... jakiś motocyklista w ogóle, nie wiem co się stało.
Ło!
Ale trzymam się za nimi, zobaczcie.
Dobra, jesteśmy już blisko.
Nie uciekają mi bardzo. No może jednak.
No ja chcę hamować, no typie!
No może jednak. <laughs>
Weź ty graj z tym człowiekiem.
Dobra, tak się właśnie jeździ w G T A.
Gdzie jest jego?
No, wypadł, a czekaj, to tutaj, nie przejedź ich, nie przejedź ich.
Gdzie? No, co rob... Ej, rozwal, rozwal, rozwal ich! Są na czerwono.
Wejdź do rzeźni.
Panowie.
Okej. Tego
Dobra, wchodzimy
Ten,
się nie spodziewałem.
do rzeźni.
ten tu w ogóle.
Dobra, wchodzimy do rzeźni, panowie, wchodzimy do rzeźni, panowie, wchodzimy do rzeźni.
O, pieniążki były, pieniążki były.
Zostaw te pieniądze, Skie.
Dobra, spokojnie.
Bertbert, weź daj trochę postrzelać, co?
Aha, dobra, bo ja tu <laughs> wszystkich, wszystkich czyszczę, dobra. Co?
Ten tu er pe gie w ogóle wjechał.
Dobra. Cicho, tutaj się robi ten, dymy.
Interesy.
Poczekaj, poczekaj!
Tu są świnki!
O, mięso będzie, patrz, grillowane jest.
Grillowane od razu tak.
Grill? Uwaga, poczekaj, bo tu ciasno.
Paweł, Paweł, wyjdź z tym.
Don't shoot, Bertbert, don't shoot!
Ale czemu do przód?
O!
To po co ja tu jestem, Skie?
O!
Dla towarzystwa.
Dla, dla ozdoby.
Plecy, Skie! Ty normalnie, nie, trafić się gościa nie da.
Jakie plecy? Gdzie on w ogóle jest? Tego nawet nie widzę.
Tylko nie wejdź się, nie wejdź się do, do tego.
Tam jesteś.
Do tego płonącego.
Nie, nie, do, do tej maszyny mielącej, bo jak tam wejdziecie,
Ty, do, do maszynki do,
A.
to umrzecie.
do mięsa.
No.
E, ale ona jest chyba wyłączona teraz.
Nie.
Tam jest, tam jest jeszcze jeden.
O, save.
Także myślę, że nie powinno być większego problemu.
Zaczekaj, aż drużyna...
Dobra.
Naciśnij E, aby zacząć włamanie. O co tu chodzi?
Włamanie?
Dobra.
Będziemy się włamywać do tego? Do rzeźni?
<laughs> Jesteśmy w rzeźni. On do sejfu się włamuje.
Będziemy brać mięso stąd. Ej no!
Dobra.
Który mi to strzelił?
E, chyba z dwóch stron idą. Musimy pilnować. Pilnować Bertberta, czap!
Ej, pilnuj!
Plecy mamy!
Dobra, spokojnie, spokojnie. Dobra, poczekaj. Czyli tak, tu jest jeden ten.
Ja się chowam. Bo się boję.
Paweł, ty weź to zhakuj.
Przeładuj!
Ty weź to zhakuj, Paweł.
O Boże. Zginąłem.
O nie.
Aha, dobra. Czyli, czyli Skie teraz musi sam e, pilnować mnie, albo, albo nie Skie, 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 Skie.
Masakra. Skończyły się życia.
Tu jest ich zbyt dużo, powiem ci jeszcze trochę, wiesz?
E, idź do tego sejfu, zacznij go.
Ale oni cały czas będą tutaj dochodzić.
No właśnie, idź do tego sejfu.
To się nie skończy.
Skie, Skie, Skie.
Czekaj, bo staram się rozwalić ich. Dobra, idę, idę, idę. Walą do mnie, walą do mnie.
Jak Bertbert zostanie sam, to już koniec.
Co zrobić teraz?
O kurde. No, hakuj sejf.
E, no, będzie wam ciężko teraz, nie? Ja nie wiedziałem, o co chodzi na początku. Myślałem, że tutaj, wiesz, że to się skończy raz, dwa. I po prostu będziemy hakować na spokojnie. Dobra. Masz plecy, Bertbert, coś ci po plecach
Ej, no jeszcze...
Dobra.
śmiga.
No nie teraz przeładowanie!
No ja właśnie też to miałem właśnie, dlatego zginąłem.
Nie te. Czekaj.
Dobra.
Tam mi jakiś ziomek, kurde, przychodził.
Skie rozwalili mi plecy, zrobili normalnie, łobuzy.
Dobra.
Dobra. Jak ci tam idzie, Skie?
Przesadzasz. Hakuję.
Dobra.
Hakuna Matata, wiesz?
Mów mi, mów mi, Paveł, kiedy będę miał plecy.
Plecy masz, plecy masz!
Właśnie. <laughs>
Ej, czemu to nie mogę tego?
Czemu nie mogę? Tam ktoś tam biega za tym.
Dobra.
Wychodzi ci. Masz w nogi. No, dobra.
Czy tu jest popsuta ogólnie kolizja tam na tych nogach?
Kurde.
No właśnie. Uwaga, plecy!
Próbuję, próbuję, próbuję.
Dobra, uwaga, dwóch kolejnych na plecy.
No zalicz to, zalicz to, zalicz to.
Co to był granat?
No tak, rzu- rzuciłem na tyły, żeby móc
Dobra.
Masz na plecach ziomka.
do przodu strzelać.
Dobra, teraz A.
Jeszcze jeden biegnie. Dobra.
Czekaj, zmiana broni.
Ja cię kręcę. To jest trudne save ogólnie do zrobienia.
Tak? Mówisz?
Ale próbuję, próbuję.
Dobra, próbuj, próbuj.
Jeszcze sekundka.
Bertbert, zjedz coś. <laughs> Zjedz kocią karmę.
Dobra. Teraz trójeczka. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
O, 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 o. Mam to! Otworzyłem, otworzyłem.
Plecy za... Dobra.
Dobrze. Nie wiem, ile
Co tam jest?
Ukradnij receptę.
już osób zabiłem.
Recepta jest. Mam to.
Dobra. Dobra, uciekajcie stamtąd, uciekajcie stamtąd, tak?
Dawaj, spada, spadamy.
Nie, załatw szefa gangu. O, rany.
Załatw szefa gangu.
Dobra, leży.
Dobra, rozwalcie gościa.
Czekaj, muszę zjeść, zjeść coś.
No ile tu jest pieniędzy, co jest?
Yy, przekąski, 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 ekwipunek, przekąski.
Kurde, nie w tym momencie.
Dobra, pełno H P.
Dobra.
Idę do ciebie, Bertbert.
Dobrze.
Dobra, rozwalcie go czym prędzej. Dobra.
No wstań, wstań, wstań.
Ten tu w ogóle strzela. Są kolejni.
Gdzie on tam się ukrył w ogóle? To strasznie daleko jest. Okej.
Dobra, ten nie wstanie już więcej.
Dobrze.
Pieniądze!
Kolejny. <laughs> Gdzie jest ten?
Pieniądze ważna rzecz.
Tam pieniądze były.
Gdzie jest ten szefu?
Pewnie, że są ważne.
Dobra. Czy on jest na końcu?
Chyba tak, na samym końcu jest, no.
Chyba tak, no.
Gdzieś daleko jest w ogóle.
O kurde.
Wow, stary!
Przeładowuję.
Ała, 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 ała.
Masz pół życia. Bert, Bert.
Dobra, załatwiłem tego po prawej.
Dobra.
Tam coś syczało. Zło wrogo.
Gdzie on jest? On chyba ucieka.
Czekaj, weźmy auto Pawła. Czekaj, weźmy auto Pawła, bo jest szybkie.
Dobra.
Eee, ale on jest zablokowany na pasażera.
No czemu? No kurde, Paweł.
I nie mogę, nie mogę teraz odblokować.
Ale Paweł, ale czemu ty blokujesz to, to swoje auto zawsze?
No.
Ej, dobra, bądź
On się boi nas po prostu. Dawaj, lecimy. Za nim, Bertbert!
Dobra. Dawaj, dawaj. Ale to słuchajcie, właściwie można było wyjść go od, wyjść od tyłu po prostu można było.
szef gangu, szef gangu.
Znaczy tą stroną, którą wchodziliście.
Ale to pewnie wtedy by się zrespił tam, gdzie
Jest to możliwe, no.
Tak, no.
na stówę by.
Dogonimy go spokojnie. I mamy go rozwalić? Rozwalić, tak.
Dobra, dogonić go.
Rozwalić mamy go, dobra.
Czym on jedzie? Nie mów, że, że ciężarówką jedzie. No nie, dobra.
To jest dobre pytanie.
Ma przydupasów jeszcze.
Okej.
Dobra.
Co to? To jeszcze w gangu takim czymś jedzie?
Gin.
No już właśnie już go nie ma, wiesz?
Co to ma być w ogóle? On miał gorsze auto od Skie nawet.
<laughs> Nie, ej, no tak, no miał gorsze, oczywiście, że gorsze.
Dobry szef gangu, dobra.
<laughs> Moja to
Dobry szef gangu.
Nie, sorry, miał, miał lepsze, lepsze auto od Skie miał.
cudowne. Nie, moja czupakabra jest najlepsza.
Ja, mhm.
Strzelają do nas!
Przeżyjemy spokojnie, chyba.
Dobra.
Ja ci pomogę, Bertbert, wiesz? Ja ci pomogę. Damy radę.
Pomagaj, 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 jasne.
Pewnie znowu umrę zaraz.
Nie, nie umieraj, bo wtedy będę
<laughs>
Dobra, spokojnie, jesteście już blisko.
sam.
Na pewno dacie radę.
Brawo!
Śmiałbym się, jakby mnie teraz z gry wywaliło. <laughs>
<laughs> Ja bym dojechał.
No, hmm.
Ja bym dojechał.
O, dobra, jest, ładnie.
Znaczy nie, w sensie udało się.
Pięknie. Ja chcę stówkę teraz.
Ciekawe, czy coś zarobię.
dwadzieścia sześć
Ja
dwadzieścia sześć
tylko.
to, a,
tysięcy mam.
Malutko. Ja chciałem sto tysięcy.
a to było trudniejsze od tamtego.
No było trudniejsze, a my nie zarobiliśmy.
Super, super gra.
Dokładnie. E, to co, jeszcze jedna misja?
Yy, no tak, mamy czas chyba jeszcze, no.
Chyba tak.
Tak myślę, nie? Że ten, dobra.
Jeszcze jedną, no.
Ustawienia i lecimy. Bertbert, zdążyłeś przeczytać?
Yy, skąd wiadomo, że rynek szaleje? Bo do, dorzucimy do puli.
Nawet owłosione <laughs> cymbały.
Przeczytałem. Dorzucimy do puli.
<laughs> Ale fajny ten tekst był.
Przeczytałem.
Mi się podobał.
Znaczy, wiesz, tam są takie rzeczy po prostu, których czasami na głos nie można przeczytać, no ale...
Ale ja bym przeczytał.
Coś, coś o cymbałach tam było.
<laughs> No.
<laughs> Ja bym przeczytał.
Dobra. Ups.
To jest instrument muzyczny.
O nie.
Dobra, co my tu mamy?
Ukradnij, no, rzeczy.
Uuu.
Paweł!
To... Dobra, Pawłowi jak zwykle...
Czekaj, bo to trzeba w drugą stronę jechać.
Paweł, ty wiesz, że ja zaraz wezmę ten, zaraz wezmę y, bomby, nie?
Yy... Dobra, to ja jadę po trawę tam.
Sam jesteś...
To ja...
Yy...
A czekaj, w sumie, wiesz co, może pojadę tam, gdzie jest najdalej chyba, albo nie wiem.
To ja biorę żyletki w takim razie.
Okej, dobra. To ja biorę tak, to ja biorę kropkę i...
Ja wezmę kropkę.
O, dobra.
Aha, dobra.
Myślałem, że...
To ja wezmę tą trawkę.
Dobra, to ja...
Dobra.
Skierzyletkę,
Ja żyletkę tak.
a kto skończy pierwszy, to pojedzie
<laughs> Skie. Wiesz co?
Co chcesz?
na, na tą chemię.
Skoro bierzesz żyletkę, to weź się potnij.
<laughs> Potnij se mordę.
Tak.
Potnij się. Boże, jakie to jest złe.
Co?
<laughs>
Ale to jest skie przecież.
Jaki zły człowiek, Bertbert, nie? Jaki zły człowiek.
Ale to jest skie.
Jaki zły człowiek, no.
<laughs>
Dobra.
Kto wie, ten wie. Najważniejsze.
Dobra, co tu się dzieje?
I w lewo!
Kurde, oni już atakują.
Dobra. Stop, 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 chować się, panie kotek!
Kot, nie umieraj!
Nie, poczekaj, weź pan jednak coś mocniejszego.
Dawaj, lecimy po to.
Eee, o, na przykład to.
Nawet nie zdążyłem tu nic zrobić.
Jak ja mam daleko do żyletki w ogóle.
Gdzie oni zdupcają, no?
Dobra, ziomek, chodź tu wyłaź. Pięknie, leżysz.
Teraz w prawo.
Hops, hops, hops.
Jeszcze jadę w ogóle tam.
Czemu nie mogę wejść?
Okej. A co to jest, mam wejść do środka?
Nie wiem.
Nie.
Czemu nie mogę wejść?
Może się muszę coś rozwalić, żeby, żebyście mogli wejść.
Okej.
Aha, E trzeba kliknąć, dobra.
Dobra, wbijam się do środka. A to teraz
Eee...
Kurde.
kiepsko będzie, bo to będziemy na solo tam szli.
A gdzie to w ogóle jest teraz to wejście tam nawet? Od tyłu mam wjechać?
No takie niebieskie.
Mam od tyłu wjechać?
O, kurczę!
Tak, tu są!
Kradnij.
To jest całe przeszklone, to jest całe przeszklone, stary.
I przez to pociski lecą.
Haha, strzeliłem mu w stopy.
Cholercia.
Dobra, mam, mam towar jeden.
No przestańcie do mnie!
Jak to?
No nie wstajcie! Nie wstajcie, panowie!
<laughs> Nie
Nie ma sensu.
Jezus Maria, to...
wstajcie.
Nie ma sensu, naprawdę. Nie wstajcie.
Dobra, mam jeden cel, to ja jadę teraz po tą chemię.
Dobra.
Dobra. Ja wchodzę na niebiesko teraz właśnie.
Dobra, ja muszę sobie tutaj coś zeżreć, stary, po prostu normalnie.
Jak mam wejść do środka? O, wchodzę do środka, dobra, jestem.
Przekąski.
Gdzie jest ta chemia w ogóle?
Niemożliwe!
Co, nie masz przekąsek?
Nie masz?
Nie mam przekąsek.
Jak, jak zwykle
Ale napiję się, na,
<laughs> To się...
nie ma.
napiję, napiję, napiję się piwka.
To się... Czego?
Dobra.
<laughs>
<laughs> Co?
Bo najlepsze po akcji <laughs> napić się piwka.
Po akcji najlepsze jest właśnie piwko. Dokładnie.
Ej, u mnie był tylko jeden ziomek w ogóle.
Się boję, że teraz jak wyjdę,
W środku.
Ej, zaraz, czemu wy w ogóle u mnie jesteście w dokach oboje?
to będzie na mnie czekał jakiś...
Co?
Ukradnij, dobra. Lecę stąd.
Czy on jest na dachu?
Ja już właśnie wychodzę, bo już wylazłem, ten, już dostałem swoje...
Dobra.
No wyjdź stąd.
Ej, to normalnie u mnie byłeś Skie w dokach, nie?
A ja nie mogę wyjść stąd, czemu?
Jak? Kliknij E.
Czekaj.
Dobra.
Czekaj, czekaj, próbuję jeszcze raz. O, teraz wychodzi, dobra.
Musisz pod- podejść i kliknąć E, no.
Tak, już teraz wychodzi, dobra.
O, chemikalia zostały. No to tam może weźmy już na grubo
No.
Dobra.
we trzech.
Biorę autka, jedę.
Gdzie są te chemikalia?
Eee, czekaj, chemikalia są tutaj.
Gdzie one są, Paweł?
Daleko stąd, no.
Ty, ty, Paweł?
Na północy.
Ale w sensie miasta, czy na północy mapy?
Miasta, miasta, miasta.
A na mapce, kurczę, byś zobaczył, co?
No bo nie chce mi się teraz ten...
Ma... Nie ma G P S-a? Nie ma? Nie ma?
Jadę tam już, jadę, jadę, jadę.
No.
Po prostu, bo ja, ja umiem trafić.
O!
Bieda Edition Auto masz, czy co?
Tak.
Dostałem followka właśnie.
Mam złote auto, które...
Okej.
Ale...
Nie...
A followka, co?
No.
Na Twitchu?
Co? No?
Dobra, lecimy.
O, miło.
Taka sytuacja, no pewnie, że miło.
Co, co?
Jadę już tam, Pawle, poczekaj na mnie. Mam narkołyki ze sobą.
Spokojnie.
Narkołyki.
Uh. Dobra.
Śmiejżelki mam ze sobą. <laughs>
Śmiej żelki masz. <laughs> Śmiej żelek normalnie.
No tak się
Moje auto rodzinne już właśnie jedzie tam.
Dobra, Bertbert, tam już jesteś na miejscu, tak?
Mhm. Sprzątam przesyp.
Sprzątam. Po psach sprząta.
<laughs> Sprzątasz?
Zamiata kubki.
Okej.
O, krawężnik, krawężnik.
Dobra, poczekaj, bo to...
Dobra, co tu się dzieje? O kurde.
Okej.
Jestem blisko.
Ale chemikalia.
Poczekaj, spokojnie, ja tu muszę sobie... O, dobra, ładnie.
Chemiwakalia? Co?
Dobra, ładnie, ładnie, czekaj, już zaraz się wbijam do was tam.
Jestem blisko.
Uda się do mieszkania? Co, już masz to?
Co? Już masz to?
No, mam to, mam to.
A, no okej, no dobra. To do mieszkania idziemy.
Co no? Wszedłem, posprzątałem i ten.
Ten tu wykończył wszystko w ogóle.
<laughs>
Zero, zero akcji z nim w ogóle.
A to musiało być, strasznie malutkie to musiało być tam chyba.
No, no bo, no bo te firmy są bardzo małe.
To już jadę tam.
W sensie te...
Okej. Ja tam gdzie byłem to była trochę większa, taka, to był taki magazyn.
Moja była też bardzo mała firma.
Taki przeszklony, nie?
Tak? O.
Uuu.
Ło, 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 ło.
No stary, to auto lata po prostu, nie?
Co się dzieje?
Ło, kurde.
Co za kosmos.
Skie, Skie, co się dzieje?
Ja tu właśnie lat, latam po ulicach, wiesz?
Dobra.
<laughs> Dosłownie latam.
Dobra.
Jedziemy.
Oho.
Stary, przeskoczyłem auto!
Ktoś moją równoległą jedzie po lewej stronie, chyba Paveł, tak mi się wydaje.
Niemożliwe.
Przeskoczyłem dwa auta, <laughs> o fajnie.
Co?
No.
<laughs> Normalnie masakra.
Przeskoczyłem siebie, wystarczy?
Jak to?
A to jest, to jest już inny poziom po prostu umiejętności, no.
Tak, to już jest ten.
Dobra.
Jak ninja. O, o Jezu,
Okej.
No panie Bertbert, jak pan
zrywne auto.
<laughs>
parkujesz? <laughs> Co za łobuz. Dobra, musimy poczekać teraz na Skie. O.
O, już.
Dobra, pięknie.
Dojechałem. Jej, szybka misja.
Ładnie. Ile zarobiliśmy?
Dobrze.
trzysta tysięcy.
dwadzieścia jeden tysięcy?
Eee...
Coraz mniej. <laughs>
Coraz mniej, nie?
Oddajcie swoje działki.
Dobra. <laughs> Słuchajcie, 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 moi drodzy.
Co?
Tym sobie już zakończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hejos.
<laughs> Na razie się ma, cześć.
Ej, szybko coś to poszło, nie?
Bardzo szybko, nie?
No, bardzo.